Dobry, wakacje powoli się kończą. Ja obiecałem, że zajmę się dyżurami w naszej szkole, jak rozwiązać ten problem, bo to jest... Nasza szkoła jest dużą szkołą, to jest duża liczba nauczycieli. Jest problem z przepływem informacji, jeżeli my pracujemy w różnych pokojach nauczycielskich, no ale jest odpowiedzialność, ale właściwie kto to ma zrobić? Jak to się odbywało do tej pory? Do tej pory było to tak, że była karteczka wywieszona w pokoju nauczycielskim, na której były rozpisane dyżury. No i rzeczywiście, jeżeli wszyscy są obecni, to wszystko funkcjonuje ok. Problem się zaczyna wtedy, gdy kogoś nie ma. Bo właśnie o to chodzi, że nie wiadomo, kto ma właściwie wiedzieć o tym, że ktoś zastępuje kogoś. Tutaj są zastępstwa zapisane, ale jak to ma się odbywać, jeżeli przerwy są krótkie, szkoła jest duża i mamy sobie z tym wszystkim poradzić. Otóż ja, to jest mój kalendarz, wiele razy próbowałem lansować kalendarze Google. Kalendarze Google, dlatego że one są związane z urządzeniami mobilnymi i w obecnych czasach rzeczywiście każdy prawie korzysta z telefonu i jeżeli to jest komputer i telefon, to wszystko mamy jakby pod ręką. No i zrobiłem parę filmów. Jeżeli ktoś by chciał obejrzeć sobie filmy o kalendarzach Google, to polecam. Jest tam trochę tego. Natomiast tutaj chciałbym się zająć tym, jak to zrobić rzeczywiście w tych kalendarzach Google, rozwiązać problem dyżurów w naszej szkole. Oczywiście inne szkoły mogą z tego skorzystać. Teraz tak, tu jest mój kalendarz sierpniowy. Jak to będzie wyglądało? Ja już sobie przygotowałem trochę taki wstęp, bo to nie jest tak, że tego nie ma. I tutaj już sobie troszeczkę powprowadzałem. Tutaj to wszystko jest wprowadzone, takie teoretyczne dyżury. Jak to będzie wyglądało w telefonie? Żeby to zobaczyć, jak wygląda w telefonie, to już pokazuję. Prościej mi będzie, żeby wyświetlić, niż pokazywać tutaj. Dlatego proszę sobie popatrzeć, tutaj sobie przesuniemy. I tutaj jest ekran tego telefonu. Już pokazuję. I mamy kalendarz Google. To jest osobna aplikacja. Oczywiście, żeby było śmieszniej, można korzystać właśnie z innych aplikacji, bo te kalendarze fajnie przepływają. Czyli jeżeli sobie teraz na przykład tutaj tak to wygląda. Aha, <laughs> właśnie, nie mogę sobie tutaj klikać, muszę sobie tak naprawdę włączyć tutaj, czyli tutaj sobie włączyłem teraz sierpień i ja tu mam swój kalendarz, mój kalendarz, w którym widzę tam, jakie są wydarzenia, że na przykład 30 jest rada pedagogiczna.
Tak jest zapisany, a tutaj już widać o proza życia, gdzie będzie się to przewijało. Ale jeszcze chciałem pokazać właśnie, że w tych innych kalendarzach, proszę zobaczyć, tutaj to jest kalendarz taki, nie wiem, systemowy z tego telefonu, że po prostu widzimy też, że można nanosić to, niektóre rzeczy. Czyli na przykład z kalendarza Google widzę, że to niemieccy szachiści w wapnie i to jest, i że Rada Pedagogiczna jest, też jest. Także to nie ma problemu z tym, żeby między kalendarzami pracować. Czyli jak ktoś ma swój jakiś ulubiony inny kalendarz, prawdopodobnie będzie mógł zaimportować ten kalendarz googlowski do tego kalendarza i cześć. W związku z tym, znaczy czasami będę pokazywał, jak to wygląda. Stop. Czyli to jest wrzesień i tutaj już proza życia. Czyli tak będą wyglądały te zapisy od tego kalendarza. Na razie tak wyglądają, ale ja już przeskakuję, żeby pokazać, o co tak naprawdę chodzi. Tutaj jest znowu wygląd taki miesiąca. Gdybyśmy chcieli, to możemy oczywiście wygląd dzienny i sobie przeklikiwać dni, pojedyncze dni. No ale wygodniej mi będzie pokazać konkretnie, o co mi chodzi tutaj. Ja sobie porobiłem takie skróty, znaczy w ogóle kalendarze. Tutaj widać, są wszystkie kalendarze na przykład związane z kontem szkolnym, czyli wszystkie moje classroomy i tak dalej, i tak dalej. A tutaj sobie zrobiłem kalendarz, znaczy to może już odłożę, kalendarz i omówię, co to jest za kalendarz. Ustawienia, udostępniania. Otóż to jest kalendarz, który się nazywa kalendarz dyżurów, nieobecności, wyjazdów w ZS2. Bo właśnie o to chodzi, żeby nanosząc tam, będziemy mogli się wzajemnie komunikować i informować. Ja się postaram zrobić, żeby ten kalendarz funkcjonował i jakby zbuduję ten kalendarz dyżurów. Natomiast rola nauczyciela będzie polegała tylko i wyłącznie na tym, żeby w razie czego poinformować, że się jest nieobecnym. I to będzie wszystko, jeśli chodzi o zadania innych nauczycieli. Dobra, czyli tutaj jest kto, co, jak. Ja mogę oczywiście dodawać, także nie ma problemu. Ja dodam wszystkich nauczycieli tutaj, żeby mogli wprowadzać zmiany, bo to, że co tam idzie zrobić, to można sobie każdy przejrzeć. I to nie jest jakby istotą tego filmu, także ja wracam do tego, bo to do tego dojdziemy jeszcze. Czyli tutaj sobie powstawiałem i tak naprawdę wystarczy, że ja wstawię jeden w tygodniu, także to nie jest tak, że ja się tak naprawdę wielce napracuję. Może pokażę. Otóż tutaj sobie zdałem takie wydarzenie PIW 1. Chodzi o to, że to jest dyżur, piwnica pierwsza. Może wyedytuję, żeby to było lepiej widać. Tak.
I już mówię, co było tak naprawdę istotne. Otóż tak, zaczyna się od 4 września. Aha, i tutaj do, znaczy jeszcze jest więcej opcji. O co chodzi? Ja tu sobie wpisuję, że na przykład to jest dyżur w piwnicach, część pierwsza. Od kiedy to trwa, do kiedy to trwa? Znaczy, jak to jest wpisane? Tutaj jest wpisane, że od 7:45 do 10:45, no to wiemy, że akurat u nas będzie 10:32 bodajże. A tutaj z tym datą to jeszcze o tym dojdę, będzie dobrze. W lokalizacji nie musimy się bawić tam i inne rzeczy nie musimy się bawić. Ważne jest to, że napiszemy, że to jest ten dyżur i napiszemy sobie, kto w razie czego zastępuje. To jest istotne. Ale to ja zrobię, ale do czego to będzie potrzebne, to zaraz o tym powiem. Właściwie lepiej będzie widać, gdy ja będę robił nowe takie wydarzenie, bo tam sobie kilka dyżurów pododawałem, ale rzeczywiście tak sobie teraz myślę, że prościej będzie, jeżeli pokażę na takim nowym wydarzeniu. Czyli tak, tu jest piwnice pierwsze, piwnice drugie to jest jakby część druga, a sobie teraz dodam nowe wydarzenie. I proszę zobaczyć, tu sobie nazwę to jako U, A, M, tak to jest nazywane u nas, i część druga. Żeby było lepiej widoczne, czy tak, tu jest nie ten kalendarz już, to jest ważne, ale właśnie włączmy więcej opcji i wtedy będzie to lepiej widoczne, co tak naprawdę się tam dzieje. Co ja tam tak naprawdę zrobię. Czyli UAM2. I teraz tak, nie cały dzień, czyli tu musimy wpisać godziny, czyli to będzie od 10, znaczy 30 wpiszę, ale chodzi o to, że 10:45, ale to idzie poprawić, czy tam 32, 10:32, a tak, 10:32 AM do, tutaj u nas zwyczajowo jest do 14, nie, do 13, dobrze, do 14:00. Dobra, teraz tak, nie powtarza się, znaczy powtarza się tylko, że co tydzień w poniedziałek. Chodzi o to, że tak naprawdę wszystkie poniedziałki będziemy mieć teraz wyznaczone. I jeszcze tutaj będzie też, zaraz do tego dojdę, że będzie więcej opcji, bo tutaj jest coś, proszę zobaczyć, niestandardowe, czyli ja to sobie pokażę. Czyli tak, nigdy, znaczy powtarzaj w poniedziałki, ale nie po 13 wystąpieniach, tylko na przykład kończy się, jak będzie koniec semestru, czyli tak naprawdę to będzie, no nie wiem, załóżmy tam 26 stycznia 2024 roku i wszystkie poniedziałki w tym półroczu będą załatwione w ten sposób, czyli powtarzaj co tydzień ten dyżur tutaj. No to jest jakby moja praca, także to nie, ja to zrobię. Ja sobie po prostu przepiszę. I teraz tak, sobie tutaj wpisujemy, że na przykład dyżur Przy bibliotece, część druga. Teraz tak, wpisujemy sobie tutaj, kto tak naprawdę będzie dyżurował, czyli załóżmy, że będzie tam Adam Mickiewicz. I sobie zapiszemy jeszcze, że kto będzie go zastępował. Na przykład będzie go zastępował Juliusz Słowacki, ale to może być w ten sposób, że J Słowacki małpa zs2wagrowiec.pl. A dlaczego tak? Właśnie dlatego, żeby zrobić z tego od razu adres, czyli w momencie, jeżeli osoba nieobecna, jeżeli nie będzie obecna, to właściwie może od razu sobie wejść do swoich dyżurów i poinformować akurat tą osobę, że słuchaj, nie będzie mnie w tym tygodniu i wtedy w tym tygodniu no, musiałbyś iść na dyżury na przykład tam za mnie, na UAM 2. Dobra, i tutaj sobie wstawiamy, że to jest wstaw link. Znaczy tutaj już widać, że jest linkujące, że rozpoznał, że to jest adres. Natomiast ten Adam Mickiewicz oczywiście można by było to też tutaj dopisać, bo tu jest, nie jest problemem, żeby dopisać co tam. Nie ma sensu też dopisać za dużo. Czyli w tym momencie wystarczy, że rzeczywiście sobie zrobimy, że to jest ten dyżur przy bibliotece część druga i to będzie w każdy poniedziałek od 10:32 do tam 14:00 i będziemy widzieli ewentualnie kogo powiadomić, jeżeli nas nie będzie. Czyli tak, co do gości i do tego innego, ważne jest, żeby ten kalendarz wybrać odpowiednio, bo właśnie <laughs> teraz bym zrobił nie w tym kalendarzu, czyli to jest ZS2 dyżury nieobecności. I teraz tak, ja może pokażę rzeczywiście, że to będzie się działo, czyli momencik, jeszcze muszę się przełączyć. Czyli w tej chwili jest UAM1. Jak to wygląda ten UAM1 albo PW1, piwnica 1. Proszę zobaczyć, że teraz tak, mamy tutaj napisane, że poniedziałki, znaczy 7:45 do 10:45, powtarzanie co poniedziałek, dyżur w piwnicach część pierwsza i tam jest AA, a zastępstwo robi tam ktoś tam, prawda? Czyli w tym momencie, jeżeli ten AA byłby nieobecny, to wystarczyłoby, żeby poinformował tutaj zastępcę o tym, że nie ma go w tych dniach. W związku z tym ktoś musi go, znaczy ta osoba powinna go zastąpić na tych dyżurach. I ona dostaje powiadomienie i wtedy w tym wypadku wiemy, natomiast dyrekcja też będzie niejako wiedziała, kogo ścigać, jak nie ma nikogo na dyżurze, prawda? Czyli tak, dobra, to przeskakujemy tu i miałem teraz dokończyć edycję tego. Czyli tutaj w tym momencie robimy zapisz i proszę zobaczyć, wydarzenie zostało zapisane, czyli teraz już mamy wszystkie poniedziałki Ja wpisywałem w jeden poniedziałek, ale tak naprawdę mamy wszystkie poniedziałki, tu jest wrzesień, ale jeżeli ja sobie przyjadę teraz październik, widać, że w poniedziałki już mamy. I tak sobie mógłbym to oczywiście UAM1 teraz wstawić we wtorki, UAM, bo tam będzie inny skład i ktoś inny będzie dyżurował, dlatego nie bawię się, żeby robić to teraz, bo tak naprawdę chcę zrobić to naprawdę. Jeżeli będę mieć tą karteczkę, to nie będzie problemu, że ja sobie po prostu naniósł z tej karteczki do tego kalendarza te dyżury w właściwy taki sposób. Natomiast rozwiązanie będzie, uważam, że całkiem, całkiem sprytnie funkcjonowało. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli mamy coś takiego, to w tych dyżurach bardzo, bardzo łatwo będzie sobie zobaczyć, nawet znaleźć, czy ktoś nie jest na jakimś dyżurze, albo myślimy, że ktoś tam gdzieś tam powinien być, a my sobie tam klikamy i patrzymy, że BB i zastępstwo jest tam i on jest tam w piwnicach, część druga. Oczywiście możemy gdzieś, prościej byłoby z takiej karteczki odczytać, kto gdzie jest. Natomiast jeżeli ktoś jest nieobecny, no to w tym momencie chociażby sam fakt, że nie ma dostępu do tej karteczki, prawda, a może sobie sprawdzić z dowolnego miejsca na ziemi, kto w tej chwili dyżuruje. Czyli tak to wygląda, takie rozwiązanie. Czyli to może tak dzisiaj. Natomiast oczywiście chętnie bym opowiedział, natomiast nie chcę przedłużać i przynudzać. Ewentualnie jak się pojawią jakieś pytania, to wtedy chętnie wytłumaczę. Także dziękuję i do zobaczenia w nowym roku szkolnym.